No cześć, jest to czwartkowy poranek i dzisiaj wyruszamy na wycieczkę przez wyspę. Pojedziemy z południa na północ. No nie będą to drogi na pewno proste, ale chyba dużo zwiedzimy. Także dalsza część ciekawostek w reportażu.
Widać. Teraz tylko gruboszary wytrzymują tutaj, wyschnięte jak pieprz, ale one, one sobie dadzą radę. One czekają na, na deszcze, na wilgotność do jesieni, do zimy. Wody jest mało. Wyspy mają duży deficyt wody. Ozdobne to jest prawie osiemnaście tysięcy gatunków. Także tu, tu rośnie wszystko, bo jeszcze wyspy są górzyste, także na samej Gran Canarii są trzy strefy klimatyczne, niezależnie w zależności od wysokości, czy to jest strona północna, czy południowa, to, to się mogą przystosować uprawy z najróżniejszych klimatów.
No zobaczcie, jakie tu są uliczki i zabudowania. Bardzo ładna wioska. A tam w tle bardzo wysokie góry. No jesteśmy po degustacji. Do spróbowania były jakieś suszone owoce i różne orzeszki, daktyle, jakieś migdały, a potem można było jakieś sobie pamiątki kupić.
No,
Hej, hej. Hej, hej. Banana.
Tak, i za chwileczkę tutaj San Agustin, hotele Beach Club i Don Gregory. Później jedziemy z powrotem Playa del, del Inglés i mamy Escorial Caserio, następnie Waikiki. Poczekajcie, zaraz, zaraz wam powiem.
Wiecie co wam powiem? Że wróciliśmy z wycieczki właśnie i był to objazd wyspy, jak już może wspominałem we wcześniejszych ujęciach albo we wcześniejszych filmach. No i co, jechaliśmy z południa na północ, straszne zakręty to były, matko ile tego było. Także nie polecam, jak ktoś żyga na pierwszych pięciu, bo zakrętów było chyba, nie wiem, pięćset. No, ale zobaczyliśmy tak, banany jak rosną, to już nawet później. Yy, próbowaliśmy wina, ja nie, oczywiście. Ale była okazja do spróbowania wina. Robiliśmy sos lokalny, yy, mojo. No i co? I bardzo ładne wioski zobaczyliśmy, jak chodzi o krajobrazy, także yy, ładne plenery do zdjęć były. No i co? Mam nadzieję, że coś wyszło.